Please hang up and try again.
Czy słyszeliście o tym, że państwo polskie ma zapłacić yy, dwóm kolesiom yy, za to, że byli nielegalnie przetrzymywani w więzieniach C I A w Polsce? <laughs> Wasz ulubiony producent. Jadę swoim ulubionym samochodem. Słuchajcie, jest taka... Światła są, dobra. Jest taka sprawa, która mnie niesamowicie rozbawiła i postanowiłem nagrać tego vloga. Ja aż yy, płakałem ogólnie ze śmiechu, jak się o tym dowiedziałem. Chciałem już to nagrać wcześniej, ale nie miałem czasu. Jak doskonale wiecie, byłem na, Ore-, na, na Orange Video Fest. Ogólnie szybko, krótko, zwięźle i na temat. Czy słyszeliście o tym, że państwo polskie ma zapłacić yy, dwóm kolesiom yy, za to, że byli nielegalnie przetrzymywani w więzieniach C I A w Polsce? Yy, dlaczego ta <laughs> sprawa mnie rozbawiła? Rozbawiła mnie po pierwsze dlatego, że nie bardzo rozumiem, dlaczego państwo polskie ma za to płacić. <clears throat> Skoro te więzienia były C I A, to były więzienia C I A. Rozumiem, że Polska nie była okupowana w tym czasie i sami się zgodziliśmy na to, a dokładnie ludzie, którzy są dzisiaj ekspertami, zgodzili się na to. I były sobie więzienia C I A w Polsce. Teraz ci ludzie, którzy tam siedzieli, upomnieli się o swoje prawa i oczywiście je dostali. Bez względu na to, czy te pieniądze zostaną wypłacone, czy nie. Prawda jest taka, że te więzienia były i że Polska została za nie skazana. Czy pamiętacie może przypadkiem takiego polityka, który mm, był czystą świnią, przez innego polityka został y, ministrem rolnictwa, a potem y, wicepremierem, e, ale on swego czasu e, podzielił się ze społeczeństwem takim newsem, że w Polsce są takie więzienia. I pamiętacie może, jaka była reakcja wtedy tych ludzi takich, którzy są tacy fajni, oni w ogóle wszystkim mówią, jak się trzeba zachowywać i co jest, co jest przyzwoite, a co nie? Paki, kurwa, debil, pa, więzienie C I A w Polsce, są co kretyn w ogóle, kurwa. We, jebnij się w łeb, ty, kurwa, wieśniaku jeden, ty. A ci, którzy, którym tak nie przystoi mówić, próbują w sposób elokwentny ośmieszyć daną osobę, która, no przecież wiadomo, jest taka, a nie inna, więc no, nie, nie może mieć racji. No. Tą osobą był Andrzej Lepper, świętej pamięci już, e, polityk, który w Polsce, mówmy się, że karierę zdobył. Dlaczego zrobił? Dlaczego to zrobił? Jak to zrobił? To już jest kwestia inna. Polecam we własne sumienie zajrzeć. Ktoś na niego głosował. Ktoś mu pozwolił zostać wicepremierem. A teraz jest druga sprawa. Załatwiliśmy kwestię tego, że te więzienia były, chociaż miało ich nie być. Ekspert, o którym mówiłem wcześniej, który zgodził się na te więzienia, jest nadal ekspertem, tylko w innych kwestiach. Dzisiaj zaprasza się go do Programów, w których on występuje w roli eksperta od polityki. Najczęściej na telewizji, która się nazywa Niebieska. Ten facet doprowadził partię, której jest przewodniczącym, szefem, czy jak ta funkcja tam się u nich nie nazywa, do absolutnej ruiny. Partia, która dwa razy wygrała wybory w tym kraju, jest niczym. I ta partia nie będzie miała swoich przedstawicieli w parlamencie. Kampania wyborcza pani Ogórek, bez względu na to, jak ta pani wygląda, jak jest elokwentna i jakie ma wykształcenie, pokazała bezwzględnie, że partia Leszka Millera jest przegrana. Więc jakim cudem takiego gościa można zapraszać do jakiegokolwiek programu w roli eksperta? To tak jak gościa, który jest kompletnym nieukiem i tłumokiem i który jako dyrektor firmy każdą firmę doprowadził do bankructwa, uczynić dyrektorem własnej firmy. Wcale się mu nie dziwię, jakby mnie zaprosili w roli eksperta, też bym poszedł, nawet bym sobie krótkie spodnie założył yy, i poprosił o kawę zaraz, jakbym tam poszedł. Nie, w Polsce prowadzona, poza debatą prezydencką, jest prowadzona debata na temat uchodźców. Unia Europejska nie bardzo wie, co z tymi uchodźcami zrobić, którzy sobie z Afryki yy, płyną na czym popadnie do Europy. Europa postanowiła ten problem rozwiązać w sposób absolutnie europejski, czyli skoro jesteśmy wspólnotą, to to nie jest problem tylko niektórych krajów, to jest problem wszystkich krajów. A więc wszystkie kraje Unii Europejskiej teraz powinny wziąć odpowiedzialność za... Niektóre kraje Unii Europejskiej miały, włas- miały własne kolonie. No dobrze. Gazeta, której nie jest wszystko jedno, napisała ostatnio na swoich łamach, że jest to kwestia przyzwoitości, aby Polska przyjęła mm, tych emigrantów do siebie. Wracając jeszcze na sekundkę do tych więzień, to strasznie mi się, strasznie mnie bawi fakt, że które były w Polsce, zakładane przez C I A, płacą Polacy, a potem Amerykanie, yy, mówiąc o Auschwitz, mówią, że też to były polskie więzienia. No. Obozy koncentracyjne, że to były polskie. Auschwitz to polskie obozy koncentracyjne. Ja jako obywatel państwa polskiego spodziewam się, że państwo polskie będzie o swoich obywateli dbało. I to o swoich obywateli będzie dbało najpierw, a potem będzie dbało o mm, ludzi typu Abdul Wisi Mulacha i jego kolegów, braci albo innych. Ale państwo polskie ma obowiązek, i to nie jest kwestia przyzwoitości, tylko najzwyklejszego obowiązku, dbać o swoich obywateli. Ja mówię tutaj o dbaniu obywateli, którzy w tej chwili yy, są tak zwaną emigracją. Czyli właśnie ta emigracja do Unii Europejskiej. W dużej mierze o młodych ludziach, którzy tam są, którzy tam pracują i którzy ha, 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 tak, ha, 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 tak, tak, co robią? Zarabiają tam hajs i wysyłają go do Polski.
Ci ludzie pracują tam, a budują domy, wielu z nich buduje domy w Polsce, wielu z nich zaciągnęło kredyty w Polsce, wielu z nich spłaca te kredyty z tego, co zarobi tam. Wielu z nich. Ergo, zarabiając pieniądze w innym kraju Unii Europejskiej, wydają je w Polsce, co z gospodarczego punktu widzenia jest piękniejszą rzeczą, jaka się może przydarzyć państwu polskiemu. Leczą się tam, wszystkie świadczenia socjalne pobierają tam, a w Polsce tylko wydają hajs. Bankowość w Polsce rozwinęła się tak doskonale właśnie dzięki tym ludziom. Pokażcie mi kogoś z waszych znajomych, kto nie był za granicą i kto nie otworzył w polskim banku konta walutowego. Jak prezydent, tudzież kandydaci na prezydenta zareagowali na fakt, że ktoś obraża obywateli państwa polskiego? Wrzucając wszystkich do jednego wora, uważając, że to w ogóle gałgany, nieroby, alkoholicy, narkomani i jeszcze Bóg wie co, dresiarze. A jak polskie media albo polski prezydent obecny i również ten, który jest jego konkurentem, zareagowaliby, gdyby w Polsce powstała partia, która za jeden ze swoich głównych celów uważa yy, walkę z emigracją, która to walka polega na tym, że przedstawicieli danej grupy etnicznej, ludzi, którzy przyjechali do tego kraju, bo mogli, są obrażani. To jest dopiero kwestia przyzwoitości. Wszystko mnie to ogólnie, jak stwierdziłem wcześniej, bawi, dlatego że tematy poruszane w Polsce, o czym świadczy zresztą ostatnia e, kampania wyborcza, na temat której świetnie, moim zdaniem, wypowiedział się Mariusz Max Kolonko. Pytanie jest zasadnicze. Kto układał pytania dla tych ludzi? I dlaczego te pytania są tak głupie? Znaczy, no były. Jak kandydatowi na urząd prezydenta w Polsce można zadawać pytania, co pan sądzi na temat wpływu krzywego dyszla na psychikę konia? Takie pytania. W tym, w tym guście pytania zostały zadawane. Co pan sądzi na temat wpływu krzywego dyszla na psychikę konia? Pytania, które ewidentnie poz- pozwalały kandydatom na absolutne wodolejstwo, wodzilejstwo, wszelkiego rodzaju unikanie odpowiedzi yy, i szachowanie faktami medialnymi. Podsumowując dzisiejsze rozmowy, jak to jest, że skoro w Polsce nie było więzień C I A, jak twierdziło wielu, nagle Polska musi płacić odszkodowanie? Jak to jest, że te więzienia były C I A, Polska za to płaci?
A w tym mniej więcej czasie Amerykanie mówią o polskich obozach śmierci? Jak to jest, że kwestią przyzwoitości jest to, że powinniśmy przyjmować emigrantów, a sami nie dbamy o dobre imię naszych obywateli za granicą? To jest moim zdaniem kluczowa kwestia na dzisiejszy poranek. Należy po prostu uznać opinię jednego czy drugiego eksperta za jeden z najlepszych dowcipów, jakie tylko można sobie wyobrazić. Dlatego, że ekspertem nie jest łatwo być. Kim pani mąż jest z zawodu? Ekspertem. Nie ma takiego zawodu jak ekspert. Może i nie ma, ale mój mąż akurat jest. A w dzisiejszych czasach możliwe, że będzie to żona.
Ty powinieneś gadać w tej kamerze.
No, ty powinieneś...
Bez kitu.
Kurwa, dałbym ci milion subów.